Konferencja Razem dla dzieci realizowana w ramach programu Podziel się domem, program na rzecz wspierania rodzinnej pieczy zastępczej została zorganizowana w sali Starostwa Powiatowego w Kutnie. Na spotkanie zostali zaproszeni przedstawiciele ośrodków pomocy społecznej, asystenci, kuratorzy oraz rodziny zastępcze.
Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom z Domów Dziecka i Rodzin Zastępczych Wyspa Skarbów we współpracy z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Kutnie organizuje konferencję w ramach programu Podziel się domem, program wspierania rodzinnej pieczy zastępczej, który jest współfinansowany ze środków Regionalnego Centrum Polityki Społecznej w Łodzi. Konferencja jest elementem programu, który realizowany jest od maja do grudnia. Mieści się on w bloku Dob- Razem dla dzieci, czyli promocja rodzicielstwa zastępczego, wspieranie, uświadamianie też i edukacja społeczeństwa lokalnego o roli pieczy zastępczej, rodzinnej szczególnie. Drugi blok programu jest to Dobry Dom i skierowany już jest bardziej na rodziny zastępcze, na wsparcie ich, szkolenie, warsztaty. Ma to też pomóc im w codziennych trudnościach z dziećmi i z prowadzeniem domów rodzinnych i rodzin zastępczych.
Konferencja zaczęła się od prezentacji na temat programu Podziel się domem oraz działalności Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Kutnie w zakresie pieczy zastępczej.
Następny typ rodzin to są rodziny zastępcze niezawodowe. Mamy w nich czterdzieści, mamy czterdzieści osiem takich rodzin, w których przebywa pięćdziesięciu ośmiu wychowanków. Utworzono w piętnastym roku sześć rodzin dla siedmiorga dzieci, odeszło dziewięcioro dzieci, ukończyło osiemnaście lat tro-, trzech wychowanków i wypłacono łącznie kwotę siedemset czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset cztery złote na ten typ rodzin.
W pieczy w ogóle zastępczej, w całej, czyli instytucjonalnej i rodzinnej, przebywa około dwustu osiemdziesięciu siedmiu wychowanków, z tego w rodzinach zastępczych różnego typu, e, przebywa około stu pie-, jest około stu pięćdziesięciu rodzin i ponad dwustu dwudziestu wychowanków.
W dalszej części konferencji odbyła się prelekcja pod tytułem Problemy dzieci w pieczy zastępczej przeprowadzona przez dyrektora Fundacji Przyjaciółka.
It stops hurting at all.
Mała, delikatna blondynka, mała dziewczynka jest uwiezie-, uwięziona w swoim nieszczęśliwym życiu. Została uwięziona w tym życiu przez rodzinę, przez okoliczności, przez miejsce, w którym przyszła na świat, przez to, w jaki sposób jej rodzice y, żyli. Najczęstszym problemem jest po prostu to, że rodzice dzieci stosują różne formy przemocy. To nie musi być taka forma, która jest przemocą fizyczną, ale na przykład formą przemocy jest także zaniedbywanie, pozostawianie dziecka na długo samego, stawianie mu oczekiwań takich, których małe dziecko nie spełni, na przykład takich, że ono samo się sobą zaopiekuje, przygotuje sobie jedzenie. No małe, małe dziecko po prostu nie ma absolutnie takiej możliwości.
Stowarzyszenie Wyspa Skarbów wspólnie z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie od kilku lat realizuje wspólne działania pomocy rodzinom zastępczym i nie tylko.
Są to pikniki integracyjne, różnego rodzaju przedsięwzięcia, które tak naprawdę mają służyć wspieraniu rodzinnej pieczy zastępczej, tak między innymi instytucjonalnej, chociaż jak wiemy, rodzice zastępczy potrzebują większego wsparcia, gdyż w placówkach dzieci otrzymują jeszcze wsparcie specjalistów. Dlatego wspólnie z P C P R-em wszystkie nasze działania dążą do tego, aby te rodziny czuły wsparcie.
Staramy się corocznie propagować ideę rodzicielstwa zastępczego. Bardzo zależy nam na tym, aby pozyskiwać kandydatów na rodziców zastępczych. I, i dzisiejsza konferencja jest po prostu jednym z tych zadań, które realizujemy, które ma, któremu ma przyświecać jeden cel. Rodzina zastępcza jest bardzo pożądana, chcemy jak najwięcej tych rodzin zastępczych w powiecie i będziemy roz-, rozwijać system pomocy dziecku i rodzinie, y, również w powiecie.